Roku, a później przerwa i ten dwa tysiące dwudziesty sezon i ten sezon, piętnasty skoczek klasyfikacji przed szansą, by napisać wspaniały rozdział swojej kariery. Andrzej Stękała skacze bardzo dobrze i będziemy teraz patrzeć na te wszystkie warunki, na te punkty, które będą mu przyznawali sędziowie. Potrzebował stu trzydziestu pięciu metrów, by zaatakować pozycję Ryoyu Kobayashi'ego. Skacze sto trzydzieści trzy i pół. Nie będzie miał punktów dodanych i odjętych za wiatr, a więc tylko dodatkowo cztery i siedem dziesiątych punktu za obniżoną belkę startową. Do tego cztery noty osiemnastopunktowe. Jedna nota osiemnaście i pół punktu dla Andrzeja Stękały. Piąty w Zakopane, w Titisee Neustadt. Mówiliśmy o tych piątych miejscach, o tych piątkach dla Andrzeja. I teraz patrzy cała reprezentacja, patrzą wszyscy. dwieście sześćdziesiąt osiem, rośnij, rośnij, rośnij! A troszeczkę zabrakło trzech dziesiątych punktu Andrzej Stękała za Ryoyu Kobayashim, ale to będzie najlepszy start w karierze Andrzeja Stękały, bo on w najgorszym wypadku zajmie czwarte miejsce.
No tak, no tak. Ryoyu się cieszy, bo już na pewno staje na podium. Bor Pavlovčič, który ostatnio jest rewelacją. I teraz drugi po pierwszej serii. Pavlovčič ląduje. Musiał skoczyć sto trzydzieści dwa i pół metra, ale czy wystarczyło? Skoczył w pierwszej serii sto trzydzieści siedem. Teraz sędziowie dali osiemnastki, osiemnasto i pół punktowe noty u czterech z nich sto trzydzieści metrów za krótko, aby objąć prowadzenie, za krótko, aby być na drugim miejscu. Czyli który będzie? Czyżby za Andrzejem Stękałą? A jeżeli tak, jeżeli będzie za Andrzejem Stękałą, to Andrzej Stękała automatycznie jest na podium! Po raz pierwszy w karierze, co za wydarzenie! Bor Pavlovčič jest piąty. Proszę posłuchać, co tam się dzieje w polskiej ekipie. Kibice gdzieś daleko poza Wielką Krokwią, ale oni są teraz jego kibicami. Oni są teraz tymi, którzy fetują pierwsze podium w, w karierze Andrzeja.
No ale pozostał jeszcze Halvor Egner Granerud, ten, który próbuje polecieć tutaj po jedenaste zwycięstwo w tym sezonie. Granerud nad zeskokiem i nie będzie jedenastego zwycięstwa w tym sezonie. Nie będzie na najwyższym stopniu podium Halvora Egnera Graneruda. Patrzy, rozkłada bezradnie ręce. Ryoyu Kobayashi wygląda na to, wygrywa ten konkurs, ale poczekajmy jeszcze do końca. sto dwadzieścia dziewięć metrów Halvora Egnera Graneruda. Czy może, czy może, pomaszmy sobie, Andrzej Stękała na drugim miejscu w dzisiejszym konkursie. Odjęte dwa i pół punktu za wiatr, dodane cztery i siedem, osiemnastki, osiemnaście i pół noty, jakie dostaje Halvor Egner Granerud. No i teraz czekamy, czeka również reprezentacja Polski, już wiadomo, Andrzej Stękała na podium. Jakżeż pięknie pisze się dzisiejsza historia polskich skoków. Andrzeja siódmy, Halvor Egner Granerud dopiero siódmy, Andrzej Stękała na drugim miejscu, przegrywa tylko z Ryoyu Kobayashim. Andrzeju, sportowy los oddał ci coś, co ci wcześniej przecież zabrał. Pamiętamy te problemy Andrzeja, ale teraz to jest nieważne. Najważniejsze, Andrzej na drugim miejscu.
Andrzeju, Andrzeju!
To jest twój moment, twoja chwila. Andrzej, wielkie gratulacje. Co tu się dzisiaj wydarzyło?
A ty mi powiedz. <laughs>
Kosmos, jesteś na podium Pucharu Świata.
Aj, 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 aj. No nie, cieszę się bardzo. Eee, trochę emocje targają mną, ale jestem mega szczęśliwy. Strasznie chciałem stanąć na tym podium i w Zakopanem. Pierwsze podium, e, no, smakuje po prostu super. E, szkoda, że bez kibiców na tym na pewno bardzo ubolewam, bo nie ma ich tutaj. Wiem, że są tam gdzieś i ich słychać ten doping i cieszę się, że, że nas dopingują, że są z nami bez względu na to, jakie są okoliczności.
Ja mam wrażenie, że to twoje podium wisiało w powietrzu, Andrzej, że tak się dobijałeś, dobijałeś i, i się dobiłeś.
No i jest w końcu.
Ta radość twoja to było jak radość zwycięzcy.
Dopiero. No, trzy dziesiątki braku, kurde, to jest takie, tak naprawdę niewiele, żeby wygrać, ale, ale cieszę się, że, że jest to podium i gdybym był na, na trzecim miejscu, e, zaraz po skoku, jakbym był pierwszy, to bym się tak samo cieszył i później spadł na to trzecie, to też bym się mega cieszył. A że jestem drugi, to nie wiem, nie ma nic do gadania.
Ciesz się, wielki dzień.
Było potrzebne, zwłaszcza że już parę razy się kręcił koło tego podium dość blisko. Także na pewno tutaj te emocje trochę odpuszczą i będzie się mógł na spokojnie skupić na, na swoich skokach po prostu.
To jeszcze słowo o pana skoku. Kamil Stoch bardzo mocno bił brawo. Słyszał pan po swoim skoku?
Słyszałem, jak już tutaj <laughs> wyszedłem z, z exit gate'u. No skok też... Musiałbym się go zapytać, na co on to brawo bił, bo nie wiem, czy, czy się... Yy, jakie miał w tym intencje, jaka była jego idea. Yy, no bo ten skok na, pe- na pewno nie był idealny. No z, yy, przeleciałem zieloną kreskę, myślę, że to, to z tego powodu, yy, że gdzieś tam obejmowałem prowadzenie. No ale na pewno można było dużo dalej skoczyć w tych warunkach.
To będzie pewnie o czym rozmawiać. Dziękuję pięknie.
Dzięki.
Nie ma wprawdzie Graneruda na podium, ale Norweg na podium jest. Właśnie wkracza na nie Marius Lindvik i to jest dziesiąte podium w jego karierze po raz trzeci. Nie, tak, w porządku. I teraz Andrzej Stękała. Andrzej po raz pierwszy w swojej karierze i od razu na drugi stopień. To jest święto, to jest radość.
To jest ta cudowna historia. Przecież Andrzej Stękała, jeżeli popatrzymy na jego starty w zawodach Pucharu Świata, sezon dwa tysiące piętnaście szesnaście, wtedy sto pięć punktów zdobytych, później to się wszystko posypało. Andrzej Stękała wypadł z kadry, on się jednak zawziął, postanowił trenować indywidualnie z Maćkiem Maciusiakiem, wrócił do kadry i proszę bardzo, jak ten sportowy los mu oddał Andrzej Stękała drugi, a triumfuje Ryoyu Kobayashi. To jest jubileuszowe trzydzieste podium zawodów Pucharu Świata Ryoyu Kobayashiego, siedemnasty raz na najwyższym stopniu. No, pięć razy drugi i osiem razy trzeci. I Ryoyu Kobayashi, no pamiętamy ten sezon dwa osiemnaście dziewiętnaście, kiedy wygrał trzynaście konkursów na dwadzieścia osiem.
No i mamy nowych zawodników na podium w tym sezonie. Dotąd mieliśmy trzynastu, którzy w tych dotychczasowych dziewiętnastu konkursach pojawiali się w pierwszej trójce. Mamy czternastego i piętnastego. Ryoyu jest ósmym zwycięzcą w tym sezonie. No a Andrzej jest tym piętnastym zawodnikiem, który stanął na podium. Wciąż liderem oczywiście Granerud Pucharu Świata, ale Ryoyu pokazuje, że jego forma rośnie. Kontekst Mistrzostw Świata jest tutaj oczywisty.
Najlepsza trójka dzisiejszego konkursu: Ryoyu Kobayashi, Andrzej Stękała i Marius Lindvik. Konkurs zdecydowanie na plus. To nieważne, trzy dziesiąte punktu do zwycięstwa, do pierwszego miejsca. Najważniejsze to jest to, że Andrzej w końcu stanął na podium, a teraz hymn Japonii.
Ryoyu Kobayashi, Andrzej Stękała, Marius Lindvik. To jest wielka trójka, ale jutro też jest dzień, jutro jest niedziela, a już nieraz zauważaliśmy, że w tym sezonie weekendy właściwie rzadko przebiegają w jednym rytmie. Owszem, ostatnie dwa to były triumfy Halvora Egnera Graneruda, który wygrał cztery konkursy z rzędu. No ale dzisiaj nie ma go w ogóle na podium. A ta niedziela może być jeszcze inna. Dzisiaj śnieg, jutro pogoda <laughs> może też zupełnie zmienić warunki rozgrywania konkursu.
Przede wszystkim jesteśmy w Zakopanem, jesteśmy w magicznym miejscu, które tą magię pokazało dzisiaj przy tej wspaniałej, szczerej radości Andrzeja Stękała. Proszę sobie wyobrazić sezon dwa tysiące osiemnasty dziewiętnasty bez punktu w zawodach Pucharu Świata, sezon dwa tysiące dziewiętnasty dwudziesty także bez punktu i w tym sezonie, ten sezon jest piękny. Andrzej Stękała, wielkie, wielkie gratulacje i dziękujemy pięknie Państwu za dzisiejszy konkurs.
Kłaniają się Przemysław Babiarz
i Sebastian Szczęsny.